Cześć, wita się z wami PokeFan MaTeo. Przyszedł czas na nowy dodatek Journey Together, więc zacznijmy tą nową przygodę wspólną razem, oby była bardziej przyjemna, a nie tak wyboista jak z Prismatic Evolutions. Dzisiaj na pierwszy rzut z tego dodatku leci Booster Box. Niestety E T B jeszcze do mnie nie dotarło, jak zapewne do większości z Was. Więc zobaczymy, jak zaczniemy ten nowy dodatek. Tak nam się tutaj prezentuje. Tutaj mamy Hopa z jego Zacianem i Lily z jej Clefairy. Nie ukrywam, że karty z Lily byłyby najbardziej tutaj pożądane przeze mnie, ale po Prismatiku wolę się nie nastawiać, wolę się przyjemnie zaskoczyć w tych unboxingach. Dajcie znać, czy do Was już dotarły jakieś produkty z tego najnowszego dodatku. A my, żeby nie przedłużać, zaczynamy. Tak myślę, że w dzisiejszym filmie otworzymy połowę może tego booster boxa, żeby gdzieś tutaj sobie te wrażenia potęgować w kolejnych filmach. I na pierwszy rzut mamy właśnie pierwszy boosterek z Lily i jej Clefairy. Kodzik jak zwykle dla Was. Zgadujemy energię. Energia w myślach, ale nie zgadnięta. I pierwszą kartą najnowszego setu mamy Rockruff. Kolejno Caterpie, Magmar, Hopzulu, Greedent, Regice, Iris Fighting Spirit, Karrablast. Wow, tego się nie spodziewałem. Mamy piękny art Articuno. Zobaczmy, co jest na końcu. Holo Lilie's Ribombee. Też się ładnie prezentuje, ale może chwilę skupmy się na tej oto karcie. Numer sto sześćdziesiąt jeden przez sto pięćdziesiąt dziewięć. Nie no, robi, robi robotę. Bardzo, bardzo piękna karta. Dobrze, więc kontynuujmy. Kolejną mamy Iono z jej Bellibontem, jeżeli dobrze pamiętam nazwę tego Pokemona.
I energia wodna, jak był Articuno. Psychiczna. I mamy Ensclank, Furet, Druddigon, Cubone, Lavincia, Combusken, Super Potion, Milcery, Furet i Tyranitar Holo. No powiem wam, tego się nie spodziewałem. Więc tutaj dwa boostery z lewej i dwa dropy. Bardzo fajne jak na początek. Tutaj mamy Ena z jego Zoroarkiem. No uważam dobry pomysł z tymi e, kartami Pokemonów, z ich trenerami. Fajna taka nostalgia dla starszych odbiorców, którzy gdzieś tam byli zapoznani z wcześniejszymi setami typu Gym Hero. Beldum, Bagon, Wingull, Togedemaru, Octillery, Weezing, Hops Cramorant, Paldean Wooper, Wailord. No nie wierzę. Nie wierzę. Trzeci booster, trzecia karta. I Tapu Koko E X na dokładkę. Chwila bliższego przyjrzenia się na Wailorda. No zastanawia mnie powtarzalność ułożenia tych boosterów i dropów z nich. Ciekawi mnie, czy każdy z Was, kto będzie otwierał jakiegoś booster boxa, będzie miał takie same, jakieś lepsze dropy w pierwszych boosterach. I ostatni art na boosterze. Tutaj mamy Hopa z jego Zacianem. Oczywiście będzie mi miło, jak podzielicie się w komentarzach po waszych openingach, czy mieliście podobne trafienia. Energia mroczna. Walcząca. Czwarty booster, czwarta nowa ilustracja. Ciekawe, czy będzie czwarta jakaś ciekawa karta. Tutaj mamy Ens Joltik, Larvesta, Metapod, Hops Corviknight. Nie no, musicie przyznać, że fajnie, fajne są te główki trenerów przy tych Pokemonach. Zawsze coś nowego. Banette, fajna ilustracja.
Oinkologne, Metagross i pytanie, co teraz? Lili z Ribombee, nie wierzę. Nie no, no musicie przyznać, że jest albo nie wiem, ten booster box jest tak ułożony, albo nie wiem, jest lepszy pull rate. Nie no super, nie spodziewałem się karty Lili po tym, co mnie ostatnio <laughs> spotkało z Prismatic i Regirock. Karta sto sześćdziesiąt cztery przez sto pięćdziesiąt dziewięć. A więc dobrze, lecimy od nowa z artami na boosterach. Mam nadzieję, że nie skończy się nasza zabawa z dobrymi dropami. Energia niech będzie psychiczna. I mamy Skwovet, Paras, Milcery, Paldean Wooper, Maractus, Cinccino, Toedscruel, Torkoal i trzy do czterech, trzy do pięciu razy sztuka. Nie <laughs> wierzę. Piąty booster i mamy pięknego Swinaba o numerze sto sześćdziesiąt pięć. I na koniec Iono's Kilowattrel. Też się ładnie prezentująca karta. Nie no, może się będę powtarzał, ale nie wierzę w to, co się dzieje. Do tej pory, pomimo tam kilku lat zbierania kart Pokémon, no tak naprawdę powróciłem od ery Sun and Moon. Trochę miałem przygody z X Y, wiadomo, gdzieś tam tych starych dodatków nie będę wspominał, bo to różnie było, ale do tej pory może to jest mój trzeci, czwarty booster box i nie przypominam sobie, a wręcz jestem pewny, że nie miałem takiej sytuacji, żeby booster za boosterem był jakiś drop. Tutaj mamy Perłę Lili, Greedenta, Ens Reshiram, Reversa, nie wiesz, Hops Wooloo. Hops Wooloo karta sto siedemdziesiąt przez sto pięćdziesiąt dziewięć. I na koniec <laughs> Iono's Bellibolt E X. No moi drodzy, naprawdę jestem w mega, w mega szoku, oczywiście pozytywnym. Jeżeli ta wspólna podróż ma tak wyglądać, no to ja się na nią piszę. Mogę podróżować przez cały rok, żeby tak otwierać boostery i żeby tak wpadało.
Energia roślinna. I trafiona. I mamy Impidimp, Wailmer, Iono Tadbulb, Cramorant, Ens Darmanitan, Mega Arcik, Lokix, Combusken, Lycanroc. To jest, nie było karty holo, pięknie, to mamy Lycanroca, sto sześćdziesiąt sześć numerek. Furet. Karta powtórka, no ale liczy się to, że ciągle coś wpada. I Ludicolo. Zwykły holo rare, ale muszę wam przyznać, że Ludicolo jest w topce moich ulubionych Pokemonów. Jakoś jest tak przesympatyczny, ten jego ala meksykański wygląd, no super Pokemonek. No to energia wodna. Nietrafiona. I mamy Professor's Research jako profesor Sada. Lily's Catifly. Cutiefly, sorry, Petilil. Minccino. Regice. Hops Cramorant. Octillery. mister Mime. Maractus. I N Zoroark E X. Naprawdę, no jestem giga zszokowany. Naprawdę, po nagraniu tego odcinka aż sam zobaczę jakichś innych zapewne zagranicznych youtuberów, bo o nich tu już się pewnie pokazało. Jaki był pull u nich. Floragato, Hops Rookidee, Ensklink, Nymble, Alolan Golem, Escavalier, Iono's Electrode, Furet i co dalej? Noibat. Mamy piękny art Noibata i mamy jego ewolucję Noiverna. Kolejny boosterek z Iono.
Energia elektryczna, mroczna. Z tego co widziałem gdzieś tam na listach e, kart z tego setu, oczywiście japońskie były dostępne. Są jakieś trzy złote karty. I chyba jedna, co mi tak najbardziej wpadła w oko, to była trener N z jego Zoroarkiem. Więc jakbym mógł sobie coś jeszcze zażyczyć z tego dodatku, to byłaby ta karta. A teraz mamy Lili's Ribombee. Kolejna karta powtórka, no ale przyznacie, świetna powtórka. I Miauskarada. No to jak N na boosterze, to może i N będzie na karcie. Energia roślinna. I mamy Larvitara, Remoraida, Karablasta, Kecleona, Volcarona, Alolan Marowak. No zdecydowanie lepsza forma Marowaka alolańskiego niż zwykłego. Lechonk. I co teraz? Iono's Kilowattrel. Masakra, po prostu masakra. Nie wierzę w to, co się tutaj dzieje. I Lycanroc. Tak jak wspominałem, przeglądałem karty dostępne w tym secie, to na pewno karty jakby z samymi trenerami, nie wiem, też są może trzy lub cztery. No i tam może tak nostalgicznie to karta z naszym ulubionym Brockiem występującym gęsto w pierwszych seriach anime, później też pojawiającym się, tak to nazwę, gościnnie. Ens Darmanitan, tą kartę już mamy. Tutaj mamy jego wcześniejszą formę Darumakę. No nie wiem, czego się teraz spodziewać. Po prostu odkrywam, <laughs> mamy Ens Reshiram. No nie no, naprawdę. Naprawdę. I Blaziken E X.
Energia elektryczna, stalowa, Torchic, Iono's Wattrel, Squawkabilly, Ensclank, Virizion, Hop's Choice Band, Articuno, Audino. No i dobra, no jak tak było wcześniej, no to zobaczymy. Wailord. Dajcie mi sekundę, czy on był trafiony, bo już się pogubiłem. Dobra, sprawdzimy na końcu, na podsumowaniu. I Magmortar. Powtórki też nie są złe, tym bardziej takich kart zawsze to można się wymienić, bądź też sprzedać. Energia roślinna trafiona, druga i Parasect jako pierwszy. Pupitar, Alolan Geodude, Audino, jakiś bilecik, Combusken, Alolan Golem, Lillie's Ribombee, Hop's Woolu. To na pewno było, bo widzę w rogu, że jest ta karta. I N's Reshiram. Zostało nam ile? Cztery boostery do połowy tego booster boxa. No i sami przyznacie, nie mogę narzekać. To energia psychiczna, elektryczna. Do tej pory chyba żadnej karty z Pikaczem nie trafiliśmy. Nie wiem, czy jest w ogóle jakiś komonik pikaczowy lub też jakaś karta art Pikachu. Może się jeszcze przekonamy. Postwick, Klauf, Hopswulu, Swinub. Swinub. Coś widzę, że zaczynają się powtórki tych kart. A nie ukrywam, że dostałem tutaj chęci na jeszcze parę nowości. I energia wodna, psychiczna. I mamy Lillie's Comfey, Sentret też słodziak, Cufant, Escavalier, Brock Scouting, Volcarona, Weezing, no i Lillie's Ribombee. No chyba to jest trzeci. I Hobbs Double.
Dwa boostery do końca połowy booster boxa. To energia psychiczna, mroczna. I mamy Ens Joltik, Larvesta, Metapod, Black Belt's Training, Super Potion, Hops Corviknight, Banette. I co teraz? Dobra, już nie chcę powtórek. Nie no, furek. <laughs> No super, cieszę się, że coś dobrego wpada i Iono z Bellibolt E X. Ostatni Iono. Iono też, z tego co pamiętam, mamy w złotej edycji karty. To energia mroczna, walcząca. Skwovet, Metang, Noibat, Rockruff, Lokix, Iris Fighting Spirit, Virizion, Dhelmise i ostatnie dwie karty na ten film. Trzymajcie kciuki. Lycanroc, powtórka, ale super karta. I Lilie's Clefairy E X. I to chyba nie jest na pewno powtórką. To nie jest na pewno powtórką. Dajcie mi chwilę, uporządkuję e, te karty i za chwilę widzimy się ponownie. Dobra, jestem z powrotem. E, mały update e, sytuacyjny. Na szybko zobaczyłem dwa openingi e, Booster Bundli Pokerewa i Leonharta. Nie oglądałem całych filmów, natomiast przy pierwszych paru boosterach nie każdy z nich miał jakiś dobry traf. Było, bym powiedział, lepsze zagęszczenie tego niż załóżmy w poprzednich booster boxach, ale nie tak jak u mnie, że co booster to dobra karta. Ale nie przedłużając, zróbmy końcowy przegląd zdobyczy. Zacznijmy od zwykłych E X-ów. Tutaj mamy Zoroarka. Kolejno jest Bellibolt E X, Tapu Koko E X, I ostatni zwykły E X Blaziken. Następnie może pojedziemy z kartami, które nam się powtórzyły. A więc tutaj wlatuje nam Furet. Karta numer sto sześćdziesiąt osiem. Mam go raz, dwa, trzy sztuki. Kolejna, jeszcze lepsza karta, która się trzy razy powtórzyła, a więc Lily z Ribombee, numer sto sześćdziesiąt cztery. I tutaj też mamy jeden, dwa i trzy sztuki. Tutaj wlatuje nam Swinub numer sto sześćdziesiąt pięć. Dwie sztuki tej karty. Ciekawsza powtórka podwójna, a więc Hop z Woolu numer sto siedemdziesiąt. I chyba ostatnia karta z Lycanrockiem numer sto sześćdziesiąt sześć. Też tutaj mamy dwie karty. Sami przyznacie, że trochę się tego nazbierało. Dobrze, a jeszcze widzicie pomyłka, jeszcze mamy kartę Wailorda, dwie sztuki, numer sto sześćdziesiąt dwa. I teraz już karty pojedyncze, to może zaczniemy od kart ze samymi Pokemonami, a więc Noibat numer sto sześćdziesiąt dziewięć. Mamy jakże ładnego Maractusa Kaktusa o numerze sto sześćdziesiąt. I ostatnia karta Pokémon bez trenera, jest to nasza pierwsza zdobycz Articuno o numerze sto sześćdziesiąt jeden. I mamy pięknego Ens Reshirama numer sto sześćdziesiąt siedem. Może zerknijmy na szybko, jak on wygląda. No lekki taki dosłownie chyba w tym prawym rogu taki whitening, ale i tak na ostatnie druki kart to nie jest źle. Mamy Iono's Kilowattrel numer sto sześćdziesiąt trzy. Szybkie spojrzenie na tył. No whiteningów brak. Centering można to różnie na oko oceniać. Mamy Iono's Bellibolt numer sto siedemdziesiąt dwa.
Tutaj też nie widzę, może w lewym górnym rogu delikatna obcierka z whiteningiem. No i chyba karta odcinka, jak dla mnie, przynajmniej nie wiem jeszcze, jak one się cenowo prezentują. No ten Reshiram Ena może być też drogi, ale, ale tak, dla mnie to jest super karciocha. Na dzisiaj to wszystko. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapę w górę. Będzie mi również miło za nowe subskrypcje. Podzielcie się w komentarzach, jak u Was wyglądały dropy, czy to z booster boxa, czy też jakichś pojedynczych boosterów. Jeżeli nie chcecie przegapić tego, co się znajduje w drugiej części booster boxa, gorąco Was zachęcam do śledzenia kanału, do oglądania. Na pewno niedługo pojawi się druga część. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki, trzymajcie się.